Na moim świecie pojawiły się portale LABUBU i mamy tu niebieskiego LABUBU, różowego, brązowego i mega strasznego czarnego LABUBU. I dzisiaj będziemy wchodzić do każdego portalu i najbardziej nie chciałbym wchodzić chyba do tego strasznego portalu, ponieważ on jest mega przerażający. Zobaczcie, jak mu się świecą oczy i jakie on ma straszne zęby. Nigdy w życiu bym tam nie wszedł, ale chyba wejdę od razu do niego, żeby mieć to z głowy, bo jest przerażające to. Więc uwaga, wbiegam. Ej, chwila, coś mnie blokuje.
To ja ciebie blokuję, ponieważ jestem strasznym labubu i nie pozwolę ci wejść do mojego portalu.
A to niby dlaczego mi nie pozwolisz wejść do tego portalu? A to w sumie bardzo dobrze, że mi nie chcesz pozwolić wejść do tego portalu, ponieważ się go mega strasznie boję i chciałem mieć go z głowy, ale w takim razie do niego nie wchodzę.
No dobra, spokojnie, spokojnie, możesz do niego wejść pod warunkiem, że twoi widzowie zostawią łapkę w górę. Trzy, dwa, jeden. No i chyba zostawili, więc możesz tam wejść.
Nie no, serio, tak łatwo ten straszny LABUBU mi oddał ten portal za to, że zostawiliście łapkę w górę? Dziękuję widzowie, dzięki wam mogę tam niby wejść, ale w sumie to ja nie wiem, czy, czy chcę do niego wchodzić od razu, ponieważ jest taki straszny. Wejdźmy może najpierw do tego niebieskiego portalu, ponieważ on się wydaje taki przyjazny, miły i ciekawy. Więc uwaga, wbiegam! Nie no, ten portal też jest zablokowany. O co tutaj chodzi? Dlaczego to wszystko jest zablokowane?
Jak tak tego bardzo chcesz, to mogę cię do niego wpuścić, ale widzowie muszą zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Ty no, ale moi widzowie już zostawili łapkę w górę, ale suba chyba nie zostawili. Więc zostawcie, jeżeli chcecie, żebym wszedł w ogóle do każdego z tych portali, bo widzę, że chyba jest jakaś ochrona i blokada i nie mogę tam wchodzić. Więc uwaga, trzy, dwa, jeden, wy zostawiacie suba, okej? trzy, dwa, jeden! Chyba już zostawili, więc możesz sobie iść z tego portalu. W takim bądź razie wbiegam do niego! To skoro on ma takie krótkie nóżki, to wydaje mi się, że w sumie taka wysokość będzie idealna. I teraz trzeba zrobić mu tułów. I zauważcie, że on ma taki biały brzuszek, więc tutaj trzeba zrobić dziurkę na brzuszek. I to wygląda idealnie wręcz. No i w tym miejscu zróbmy mu takie króciutkie rączki, on ma śmieszne, zabawne. I może teraz zrobimy w tym miejscu głowę, tylko ta głowa jest mega wielka w porównaniu do jego całego ciała. Więc może przerobię to w ten sposób i będzie to jakoś lepiej wyglądało. No czy to wygląda lepiej? Nie, to wygląda jak jakiś teletubiś. Zdecydowanie chyba nie wygram teraz. Wydaje mi się, że Szarki może mieć lepszą budowlę od mojej, więc chodźmy teraz zobaczyć, co on buduje. Więc podlećmy tutaj na górę i zobaczmy tą budowlę i... Ej, faktycznie, ej, on ma taką samą budowlę jak tą brązową, jak on to zrobił?
Ha, ten głupek myśli, że ja będę na nowo budował budowlę, chyba go pogięło, ale teraz na pewno już nie będzie tak ładnie zrobić, bo nie będzie mu się chciało, dlatego to jest takie ładne, teraz trochę to przerobiłem.
O nie, ja na to nie pozwolę. Raz, że mnie nazwał głupkiem, a dwa, on się w ogóle nie stara i zbudował tą samą budowlę, tylko kolory zmienił. W takim bądź razie muszę się teraz zamienić na przykład w Bombardino Krokodilo i mu je wysadzę. I zobaczcie, przemieniłem się teraz w Bombardino Krokodilo, więc lecę teraz nad jego budowlę i mu ją całą wysadzę.
O nie, tu nadlatuje Bombardiro Krokodilo, proszę tylko nie wysadzaj mojej budowli!
Niestety muszę ją wysadzić, bo jestem Bombardino Krokodilo, jestem złym krokodylem.
Nie no, błagam, nie rób tego, teraz to wygląda obrzydliwie, jak ja wygram z Didim?
Wcześniej to też wyglądało obrzydliwie, w ogóle się nie postarałeś, nara! O nie widzowie, nie wiem czy dobrze zrobiłem, że mu wszystko wysadziłem, trochę się czuję z tym teraz źle. Chyba powinienem go przeprosić.
Didi, Didi, Bombardino, Krokodilo, wysadzi... Y... <laughs> Ja nie mogę!
Z czego ty się niby śmiejesz, co? Coś masz do mojej budowli?
Dobra, Didi, wiedziałem, że nie potrafisz budować, ale to już jest przesada, ja nie mogę, dobra. Myślałem szczerze, że po wysadzeniu mi budowli przez Bombardino Krokodilo przegram, ale chyba jednak nie.
No to w takim bądź razie, jeżeli uważasz, że to jest beznadziejne, to chyba widzowie przegrałem. Co ja teraz zrobię? Nawet to wysadzenie jego budowli mi nie pomogło chyba.
Ej, chwila, czemu ta budowla jest taka beznadziejna?
No bo coś mi się nie udało jej zbudować chyba. Nie wiem dlaczego tak się wydarzyło.
No dobra, w każdym bądź razie mam coś dla ciebie. Twoi widzowie już zostawili lajka i suba, więc w gratisie na, nas- na tą rundę dostaniesz coś takiego i to zamienia w realistyczną budowlę.
Co? Istnieją takie rzeczy, że zamienię teraz wszystko w realistyczną budowlę, ale czadzior. Jak to niby działa?
No, w sumie to nie pamiętam, musisz y, se zobaczyć.
Ale jak mam to zobaczyć? Co, niby mam kliknąć na ten przycisk? I wow, to chyba naprawdę zadziałało, bo zobaczcie jak on wygląda mega realistycznie. Jest w sumie taki prawdziwym labubu niebieskim, jak tamten na obrazku. Tylko jedynie nie ma tego brzuszka białego, więc mam nadzieję, że Szarki się do tego nie przyczepi i nie zauważy tego. Dobra, to chodźmy teraz sprawdzić od Szarkiego budowlę, może mamy jakąś szansę z nim wygrać. Ej, Szarki, co tu się wydarzyło? Dlaczego nie masz <laughs> swojej budowli?
Bo mi Bombardino Krokodilo wysadził, Didi, nie śmiej się. A poza tym ona i tak jest ładniejsza niż ta twoja, więc nawet nie budowałem tego, bo wiem, że wygram.
Serio myślisz, że wygrasz ze mną z tymi tutaj rozwalonymi blokami tutaj?
E, no tak, wygram, bo to jest i tak ładniejsze niż te twoje.
No to się grubo zastanów i mam, daję ci dwie sekundy na to, żebyś zbudował jakąś budowlę.
E, no dobra, Didi, to raz, dwa i trzy, zobacz.
I co, myślisz, że wygrasz dzięki temu ze mną?
E, no tak, wygram, bo to jest dużo ładniejsze. Zresztą zobacz... Co, co ty zrobiłeś?
No zbudowałem mega realistyczną budowlę LABUBU, taki jak był temat tutaj budowania.
Nie, ty sobie chyba robisz jaja. Jak to możliwe, że ty to też zrobiłeś? Przecież ty miałeś takie obrzydliwe. Didi, ty oszuście!
Ale ja nie jestem żadnym oszustem, Szarki, jestem po prostu dobry w budowaniu. No i pokonanie Szarkiego było mega proste tutaj w konkursie budowania, budowania niebieskiego LABUBU, ale teraz jestem ciekawy, co będzie na przykład w różowym LABUBU. Więc uwaga, to jest chyba idealny moment, żeby to powiedzieć, bo już zostawiliście łapkę w górę i subskrypcję. Ej, chwila, dlaczego ja tak dziwnie tańczę? A no tak, zapomniałem, bo jak zostawiacie łapki w górę, to ja wydaję jakieś tutaj dziwne tańce, <laughs> <laughs> I one nie są mega dziwne, one są przerażające, przestańcie zostawiać lajki. A ja wbiegam do tego portalu. Przeniosą mnie z tego pendrive'a do jakiegoś miejsca, gdzie będę musiał oglądać teraz jakąś dziwną historię o Labubu. Tylko pytanie, co ten Labubu takiego śmiesznego tutaj robi? Na moje oko on marzy o jakiejś wyspie, dlaczego mu się domek rozwalił i dlaczego oni budują domek z piasku? O co chodzi w tym filmiku, bo ja zbytnio nie rozumiem. O, tam był brązowy Labubu. O, teraz jest niebieski. Mega mi się podobają te animacje. Ej, co to było za napój? To jakiś monsterek, czy może jakiś soczek jabłkowy? Ale słomkę on ma długą, ten brązowy Labubu. Ale fajnie, że tu są pokazane wszystkie Labubu, jakie można wygrać w tym opakowaniu. Tylko chwila, dlaczego ja miałem takiego strasznego Labubu do wygrania? Przecież taki Labubu tutaj nie występuje na tym filmiku i nawet jest ten bardzo rzadki brązowy. Ale no wypili cały napój i poszedł teraz on do baru i zamówi jakiś soczek pomarańczowy. Ej, chwila, co to za głowa? A nie, to jest budzik. Ja nie mogę, wystraszyłem się. Mega straszne to było. Ej, ktoś to ukradł przed chwilą. Pytanie, ej, o co tu chodzi? Czy on ma to gdzieś w piasku? Nie, nigdzie tego w piasku nie było. On szuka chyba tego zegarka. Co oni mają basen z bas basen z falą? I takie super atrakcje jeszcze mają. Ej, czy to jest rolnetka? O nie, oni nawet jak tam, ej, tu się dzieje tak dużo na tym filmiku, że ja nie wiem, co ja mam komentować, bo serio, to jest to tak dużo. I oni są teraz na... Byliśmy już w niebieskim i byliśmy już w różowym. Został nam teraz brązowy i ten mega straszny, do którego nie chcę zbytnio wchodzić, więc tam chyba nie wejdę dzisiaj. Ale wejdę najpierw do tego brązowego, bo on jest przyjazny. Zobaczcie, widzowie, przede mną jest tam taki malutki labubu, który przecież on się nawet tutaj nie dostanie. Ej, szkrabie, po co ty chcesz nas atakować, skoro ty nawet się tu nie dostaniesz?
Miałem taką nadzieję, że to powiesz, bo właśnie się tam dostanę.
Jakim cudem on się tak powiększył? Przecież on jest teraz tysiąc razy większy. Przez to muszę go zaraz zacząć atakować.
Zaraz to ja będę atakować ciebie, a masz!
Ej, skąd ty masz taką rakietnicę? Ała! To boli, mam naprawdę mało życia. Muszę robić uniki od tych rakiet! Nie dotkniesz mnie, jaki to był fart! No dobra, to pożałujesz teraz przez to.
Ała, co ty mi robisz? Już po tobie, ty głupi dzieciaku!
Nie, to będzie po tobie, ty głupi labubu. Haha!
Ała, co tu robią te miny?
No i bardzo dobrze wiedziałem, żeby je tutaj dać, bo on teraz nie wchodzi i wybucha cały czas.
Ała, te miny są mega potężne, już po tobie w takim razie wysadzę cię moim granatnikiem.
Ale ty nie masz żadnego grat... A! Ja nie mogę, zapomniałem, że ty masz rakietnicy, no dobra. Ej, czy ty mnie namierzasz właśnie? Ja cię kręcę, rozwaliłeś mój domek. Nie, nie daruję ci tego teraz, labubu.
A, ty jesteś takim słabiakiem, dobra, idę po ciebie, już, już koniec. Ała, co tu robią jakieś toksyczne miny?
To nie są miny, to są kolczatki. To są toksyczne kolce. Ej, ty masz minigana?
Już po tobie, dzieciaku!
Ale ty tym miniganem nawet nie możesz mnie wtrafić, to co po mnie, dzieciaku? Ej, ej, dwie rakiety, trzy rakiety, cztery rakiety pomocy!
Na szczęście nie wtrafił we mnie. O nie, ale ta wtrafiła we mnie, to zabolało mnie.
Skończyły mi się rakiety, masz szczęście, już do ciebie nawalam. Zaraz będę blisko, tylko muszę pokonać te głupie kaktusy.
Nie dasz rady ich pokonać.
Dobra, już po tobie, ty głupi dzieciaku. A masz, a masz, a masz. O, zbliżam się, widzisz?
O nie!
O, jestem tak blisko, nie!
No nie wiem, widzowie, czy powinienem tam wchodzić. Wy sami to zdecydujcie, czy tam wchodzimy, czy nie. Napiszcie w komentarzu. A dobra, jestem odważny, bo zostawiliście łapkę w górę i suba. Więc biegam.
Dzień dobry, panie sprzedawco, przyszedłem dzisiaj do kawiarni, ponieważ słyszałem, że macie naprawdę nieziemską kawę cappuccino i ja bym chciał się jej napić.
Zgadza się, chłopcze, mamy bardzo, bardzo i to bardzo smaczną kawę cappuccino, więc mogę ci jedną dać, trzymaj.
Mmm, mniam, mniam, muszę się jej napić, o, ona jest naprawdę przepyszna, wie pan co, ja sobie na wynos wezmę jeszcze jedną.
Nie ma sprawy, już się przygotowywuję dla pana kawa, proszę trzymaj, kolejna kawa dla ciebie.
O, jaka czaderska kawa! Ona wygląda trochę inaczej, ale dobra, w takim razie nie wezmę jej na wynos, wypiję ją teraz.
Nie pij mnie teraz w tym momencie, przestań!
E, co to za jakieś dziwne głosy? Nie wiem, chyba dobiegają coś z zewnątrz, ale dobra, ja i tak się napiję.
Nie możesz mnie pić, przestań mnie pić, nie pij mnie!
To jest naprawdę jakieś bardzo dziwne. Czemu to w ogóle do mnie gada? No dobra, nieważne, to nie ma żadnego znaczenia. Już nie chcę tej kawy, idę ją wyrzucić na śmietnisko. O, widzę, że tutaj to śmietnisko idealnie się nada. Na pewno nikt nie zobaczy, że wyrzucam tutaj kawę, dlatego cyk i do śmietnika.
Ej, no dlaczego ten chłopak wyrzucił mnie do śmieci? Ja po prostu go poprosiłem, żeby mnie nie pił. Co ja tutaj mam teraz zrobić? Jestem taki samotny, ja się boję być na tym śmietnisku. Co jeżeli spotkam jakiegoś tutaj bezdomnego albo kogoś, kto będzie chciał mnie faktycznie wypić?
O, jakie tu jest wysypisko, ale dlaczego tu leży tak dużo kaw cappuccino? Przecież one są naprawdę wspaniałe, ja uwielbiam je pić. Nie wiem, co ci ludzie mają w głowach. I kolejna kawka, ale ta wygląda tak jakoś słodko.
No bo jestem najlepszą kawą na świecie, tylko mnie nie pij. Ej, chwila, dlaczego ty wyglądasz tak samo jak ja?
To dziwne, bo ty, ty wyglądasz tak jak ja, a ja jestem dorosły. Hmm. Ej, ale w sumie wyglądasz czadersko, a ja zastanawiałem się, jak to jest mieć syna, to może ja bym cię adoptował.
Świetna sprawa, mogę być twoim synem, ponieważ nie mam żadnej rodziny, a mega się boję, że ktoś mnie wypije. Tylko powiedz mi, dlaczego ty masz takie miecze w ręce, a ja nie mam?
Ja mam te miecze, ponieważ jestem cappuccino assassino i przeszedłem kursy samoobrony oraz w ogóle kursy. Jestem asasinem, zobacz na to, potrafię wskoczyć tutaj.
Wow, faktycznie, ale to był mega wysoki skok, to tym bardziej chcę być twoim synem, żebyś mnie mógł obraniać przed wszystkimi złymi ludźmi.
No pewnie, ty niedługo sam będziesz się bronił i nazwę cię wtedy Cappuccino Assassino. Teraz zapraszam cię do przedszkola, bo musisz tam posiedzieć i poznać jakichś fajnych nowych znajomych.
Tato, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym szedł do tego przedszkola. Po co ja tam mam iść?
Ponieważ musisz poznać nowe osoby, a przede wszystkim ja niedługo idę do pracy asasina, dlatego musisz tutaj pobyć, dopóki nie wrócę.
No dobrze, tato, w takim bądź razie pójdę do tego przedszkola. Mam nadzieję, że poznam tam jakichś nowych przyjaciół. Halo, czy tu jest jakiś nowy kolega w tym przedszkolu? O nie, to jest jakiś latający krokodyl.
O, przyszedł nowy kolega do przedszkola, czadersko. Kim
Ty w ogóle jesteś?
Aktualnie to jestem Cappuccino, ale mój tata jest Assassino Cappuccino i jest najpotężniejszym brainrotem.
Ta, najpotężniejszym brainrotem, najpotężniejszy to jest mój tata Bombardiro Crocodilo.
A słyszałem o nim kiedyś, podobno to jest straszny człowiek, który rozwala wszystkie budynki.
To prawda i też by rozwalił twojego cappuccino assassino, ale ja cię chyba polubię, bo jesteś nawet spoko.
Ja wiem, że jestem spoko i ty też się wydajesz spoko, tylko nie oszukujmy się, mój tata jest lepszy.
No nie masz racji, że jest lepszy, ale możesz tak myśleć.
No ty też sobie możesz tak myśleć. A jest więcej kolegów w tym przedszkolu, czy tylko ty?
No niestety na razie to jestem tylko i wyłącznie ja.
Ale fajnie w tym przedszkolu jest, poznałem swojego pierwszego kolegę. Ciekawe, czy ktoś jeszcze dzisiaj przyjdzie.
Dzień dobry, przyszedłem do przedszkola, proszę pani. O, nowy kolega.
Zgadza się, jestem nowy, nazywam się Cappuccino, a mój tata to jest Assassino Cappuccino.
Tu ta cappuccino assassino, słyszałem o nim, mój tata prawie go zjadł ostatnio, bo był mega głodny.
Co, dlaczego chciał twój tata zjeść mojego taty? To jest niemiłe.
No bo był głodny, dlatego chciał zjeść twojego tatę, a twój tata wszedł na jego teren, no ale już chyba się pogodzili, więc jest spoko.
Czyli my też możemy się polubić i możesz być moim przyjacielem.
E, no, w sumie możemy się zakolegować, nie mam problemu.
Ale fajnie, zdobyłem dwóch nowych przyjaciół w tym przedszkolu. Podoba mi się to przedszkole.
Synek, chodź, wracaj już z tego przedszkola. Wow, jak ty urosłeś!
Co, ja nie urosłem, ja dalej jestem dzieckiem, byłem w przedszkolu i było naprawdę super.
Wow, no czadersko, ale już urosłeś, więc pora, żebyś poszedł do szkoły.
O czym ty mówisz? Ej, faktycznie, tato, ja urosłem, no nie, a tak fajnie było w tym przedszkolu, ja chcę tam wrócić.
Nie możesz tam wrócić, synek, teraz czas do szkoły iść.
No dobra, jak trzeba, to trzeba, pójdę do tej szkoły, mam nadzieję, że tam też pójdą moi przyjaciele.
Synek, to jest twoja szkoła, tu będziesz się uczyć dzisiaj podstawowych rzeczy.
No dobra, to w takim bądź razie wchodzę do tej szkoły, mam nadzieję, że kogoś tutaj poznam znajomego.
Witam, witam wszystkich, witam. Uuu, świeżak, co ty w pierwszej ławeczce się siedzisz? Jaki leszcz. <laughs> Jaki ty w ogóle jesteś brzydki i głupi.
Sam jesteś brzydki i głupi i nie nazywaj mnie tak brzydko, bo chciałem usiąść w pierwszej ławce, żeby moja nauczycielka mnie polubiła.
Ha, czyli jeszcze jesteś taki, dobra, to wiesz co, ty się lepiej mi nie pokazuj na oczy, ja sobie będę siedział w ostatniej ławce i jadł jakieś jedzenie i w ogóle nie słuchał lekcji.
Nie wolno tak robić, trzeba być mega skupionym na lekcjach tak, żeby się czegoś nauczyć.
No ty się na pewno niczego już nie nauczysz, głupku. Tak w ogóle to kim ty jesteś, ja nawet cię nie znam.
Jestem Assassino Cappuccino, jestem synem Assassino Cappuccina.
<laughs> Taki asasin, no nawet nie masz mieczy, a poza tym jeszcze ta ksywka, ona jest mega głupia i śmieszna.
No, a ty niby jak się nazywasz, kawałku drewna?
Tung, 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 sahur!
No i kto ma głupszą nazwę? Przecież ja przynajmniej jestem Cappuccino, a ty jesteś jakimś tung tung, coś takiego nie istnieje nawet.
No jak widzisz, istnieje, a poza tym knypku, lepiej się tak do mnie nie odzywaj, bo ja rządzę w tej szkole, a masz!
Ała, Nie bij mnie, to mnie naprawdę boli! Przestań mnie bić, uciekam stąd! Tato, tato, w tej szkole się ze mnie śmieją i nabijają!
No trudno, synek, no niestety czasami już tak jest, to pewnie jakieś głupki.
Dlaczego ja nie mam żadnych mieczy tak jak ty? Też powinienem już mieć, przecież już dorosłem!
No nie, jeszcze jesteś za młody, żeby mieć miecze takie jak ja.
Ale oni się ze mnie nabijają i mnie prawie pobili.
Musisz to, synek, przeboleć, to jest właśnie trening asasyna, a potem będziesz miał miecze, to ich wszystkich pokonasz.
Ta, jasne, idę sobie, nie mam ochoty na razie z tobą rozmawiać, bo mnie wszystko boli. Ale głupia ta szkoła, ja chcę wrócić do tego przedszkola, tam było przynajmniej fajnie i wszyscy mnie lubili.
Tu jesteś ty głupi głupku, pamiętasz, jak mnie obrażałeś w szkole? Co ty sobie myślisz? A masz ty leszczu, jesteś mega słabiutki.
Ała, nie bij mnie, to jest niesprawiedliwe, ja nawet nie mam swoich mieczy i rąk, żeby ci oddać, to jest nie fair.
O, taki z ciebie asasyn, jesteś beznadziejna, masz.
<laughs> Przestań mnie już bić, to jest niemiłe naprawdę z twojej strony. <laughs>
I co, dalej jesteś na mnie obrażony?
Nie, tak, dalej jestem obrażony, bo przez ciebie mnie teraz pobił Tung Tung Sahur i mnie wszystko boli, prawie umarłem.
Znowu cię pobił? No nie wierzę. Dobra, synek, w takim razie koniec żartów. Trzymaj miecze, wierzę, że już dasz sobie radę.
Wow, tato, dziękuję za te miecze, przynajmniej teraz mogę się zrewanżować i oddać tego temu Tung Tung Sahurowi, więc idę się zemścić. No i co, cwaniaku, teraz uciekasz przede mną, jak widzisz, że mam już miecze w ręce?
Co, uciekam, idę pobić jeszcze jakiegoś leszcza. A te miecze, ha, błagam cię, te miecze nic mi nie zrobią. O ty, a masz w takim razie, ała!
<laughs> Haha, kozak, wiedziałem, że mu to coś zrobi. Myślał, że jest lepszy, a do momentu, aż nie zdobyłem mieczy.
O ty głupku, za to, że wskoczyłeś na mój teren, pożałujesz tego, a masz!
Ała, nie bij